Dzień dobry YouTube, przebudził mnie zapach kawy, wstaję, wchodzę, a tu już przygotowane śniadanie, no po prostu rewelacja. Zobaczcie, jak pięknie zrobiona rzodkiewka, musi mnie siostra tak nauczyć, bo ja zawsze robię w plasterki, ale ten sposób wygląda naprawdę bardzo okazale na talerzu. Tutaj oczywiście sosy, musztarda, awokado i serek y, mierzwiony. Mm, ale będzie pysznie. A co będziemy dzisiaj robić, to sami nie wiemy, wszystko wyjdzie w ciągu dnia. Twoja ulubiona gra?
Tak.
Na czym polega?
Żeby wygrać i żeby być w top dziesięć.
Mhm. I co musisz robić? Zjadać kulki, tak?
Tak, pokażę wam. Tutaj jestem ja i tutaj jest, gdzie muszę być.
Ty jesteś tym żółtym snake'iem, tak?
Tak. Ten...
A te snake'i z boku mogą cię zaatakować?
Tak. Jak ja mogę, ja mogę ich, oni mogą mnie. O.
I już po tobie?
Tak.
Dary losu dla siostry, kilka produktów do przetestowania. E, trzy, trzy, nie, dwa. Dwa produkty już Wam pokazywałam. Jest to tutaj krem do rąk bananowy Tony Moly i maseczka Sleeping Mask, którą nakładamy wieczorem, zmywamy rano, również bananowa. Dzień dobry, Lileczka. Oczywiście Ty najbardziej zainteresowana, ale tutaj akurat nie ma nic dla Ciebie. E, tutaj również przygotowałam jej sztyft, pandę pod oczy. Ja mam, używam i naprawdę bardzo lubię. I trzy produkty z kolorówki. Matowa odcień nazywa się Berlin i są to kolory, które moja siostra bardzo lubi na ustach. Mi nie do końca takie odcienie pasują, dlatego jej przygotowałam. Tutaj jeszcze jest mgiełka Matte Finish z N Y Xa, pomadka również matowa z N Y Xa i paletka, która się jej bardzo podoba. Mam dwie, mam paletkę Vancouver i mam właśnie tą, ale Vancouver mojej siostrze nie za bardzo się podoba, bo ma odcień, ma kilka tam takich odcieni, których ona nie używa, a ja postanowiłam jej dać tą. Ja ją raz użyłam, także tutaj jest jeszcze błyszczyk. No, paletka jest naprawdę przepiękna, także niech używa, niech testuje. Widzicie? Pełnia zdrowia już. O, jak ciągnie? Jak ciągnie? Tak? Nie wolno, bo wyrwiesz aparat. My się właśnie szykujemy, ogarniamy się. Spadniesz, myszko? I myszko do kota. <laughs> Zdrobniale. I jedziemy do Blancha i poszukamy ubrańka, żeby jej zdjąć ten dziadowski kołnierz, bo on jest tragiczny. Dobra. No, patrzcie, ile ona ma siły, zobaczcie, tak, wiemy, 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 że masz moc. Jesteśmy w T K Maxie, przyjechaliśmy do Blancha na taki szybki shopping i między innymi szukamy w zoologicznych ubrańka dla Lili. Jesteśmy już w domu, przyjechaliśmy, niestety ani w sklepie zoologicznym, ani u weterynarza nie mają ubranek. Wstąpiliśmy jeszcze do weterynarza, który jest połączony ze sklepem zoologicznym, tam gdzie po raz pierwszy byliśmy z Lili, jak miała właśnie problem z uszkami. No i pani nam powiedziała, że oni też używają po sterylizacji dla kotek kołnierze.
Więc przyjechaliśmy do domu, Dominik wziął biały bawełniany t-shirt, wykroił tutaj miejsce na łapki z przodu, łapki z tyłu, tutaj zrobił takie troczki, wszystko jest zawiązane. Przed chwilą zdjęliśmy kołnierz, nawet sobie nie wyobrażacie, jak ten kot się e, ucieszył, od razu zaczęła się myć, a przede wszystkim zaczęła łapką sprawdzać dookoła głowy, czy nie ma kołnierza.
No zobaczymy, jak to się sprawdzi.
Zobaczymy, jak to się sprawdzi, jak nie będzie tutaj nic się działo, nie będzie starała się dostać do rany, no to super, zostanie tak jak jest, nie będziemy ubierać kołnierza, a jak będzie coś złego się działo, no to w kubraczku będzie chodzić tylko i wyłącznie jak my jesteśmy w domu, a jak będzie szła spać, no to będziemy jej ubierać kołnierz, no bo jednak możemy się nie obudzić. A jak wiecie, koty mają języczki tak zbudowane, że na wierzchu znajdują się takie jak gdyby haczyki i ona gdyby się tym językiem dostała tutaj do rany, to ona by po prostu wydarła szwy, także zobaczymy.
Wyglądasz jak pacjent. <laughs>
Cieszę się, że już nie masz kołnierza, cieszę. I tutaj taka rada dla osób, które mają kotki i będą sterylizowane, zaopatrzcie się w ubrańko. Gdybym ja wiedziała, że ona tak będzie cierpieć w tym kołnierzu, nawet sobie nie wyobrażałam tego, to ja bym to ubrańko kupiła wcześniej i z ubrańkiem od razu pojechała na sterylizację. Także tutaj w Irlandii musicie zamawiać online, nie dostaniecie stacjonarnie, a w Polsce no przypuszczam, że jest większa możliwość niż tutaj u nas.
Mm. U nas w naszym przypadku to już nie ma sensu zamawiać online, bo zanim wróci, przy, przyjdzie pocztą, no to, to...
No w naszym przypadku tak, bo byśmy zamówili dzisiaj, zanim by wysłali, to by było może pod koniec tygodnia, więc to nie ma sensu, pod koniec tygodnia to już będzie tydzień po sterylizacji. A tutaj mamy taką koszulkę bawełnianą. No widzę, że masz full wypas, nawet wygodnie się leży, co? Ale słuchajcie, okazało się, że koszulka nie zdaje egzaminu. Ona cały czas ściąga. Ale jedna z Was napisała pod dzisiejszym vlogiem i bardzo dziękuję, bo chyba byśmy na to nie wpadli, żeby wykorzystać leginsy. I ja jedne leginsy oddaję Dominikowi, Dominik się tu pobawi w krawca i mam nadzieję, że coś tutaj wydzierga dla tej małej lileczki, tak? Ale zobaczcie, ile szczęścia, jak ja już nie mam kołnierza, to on tak tu męczy, wszyscy ją tutaj drapaliśmy, gilaliśmy. Ale i tak był niewygodny, prawda? Na pewno wielokrotnie spotkaliście się z żartami o blondynkach, ale wcale one się nie sprawdzają. Moja siostra jest blondynką i muszę wam powiedzieć, że wpadła na pomysł, żeby nie ściągać słuchawki, to płucze kubkiem. <laughs> Nabiera wodę bieżącą i spłukuje włosy kubkiem. Brawo! Jesteś pomysłowa! <laughs> Mamy słuchawkę, mamy! <laughs> Patrzę na górę i mówi tak, i mówi tak, nie, nie mamy koczowniczego trybu życia. Mamy wodę, mamy baterię i mamy słuchawkę od baterii. <laughs> Myślałam, że słuchawki nie mamy.
Weroniko, co? Dobrze było.
Dobrze było z kubkiem. No. Pokażemy wam, co dzisiaj kupiłyśmy. Udało nam się upolować kilka fajnych rzeczy. W T K Maxie, w Pennysie i oczywiście w Claire's.
Jeśli chodzi o Pennysa, to są tutaj trzy rzeczy chyba Weroniki i jedna mojej siostry, albo dwie moje siostry i dwie Weroniki, już sama nie wiem. E, Weronika wypatrzyła taką bluzeczkę i w takich bluzeczkach ciocia też chodziła, jak była młodsza, pamiętam.
Jej!
E, I ta bluzeczka pod spodem ma koszulkę na szelkach, a tutaj na wierzchu taką siateczkę i napis w kolorze czarnym
Brooklyn, New York, Manhattan.
Manhattan. Tak, i tutaj właśnie jest odcień Rose Gold, tylko nie wiem, czy on po praniu nie będzie obłaził. Nie jestem pewna.
Ciocia, jest rose gold jak twój telefon.
Tak, jak mój telefon, na krótkich rękach, bardzo ładna i cena to osiem euro. Dawniej y, byłaby bluzeczka z Frozen albo z innym bohaterem z bajki, albo bohaterką, teraz już nie. I kolejna rzecz, którą sobie e, upatrzyła, to jest bluza, ponieważ Weronika będzie chodzić na gimnastykę, zapisała się. E, bluza na długi rękaw, sportowa, tak na soccer też, na piłkę nożną.
I też na soccer.
E, z kapturem, bardzo fajna, milutka. Wszystko, jeżeli chodzi o gimnastykę, masz już, prawda?
Tak.
Skompletowane, tylko bluzy nie miałaś i cena to dziesięć euro. Tutaj Weronika e, wybrała dla cioci? Czy nie?
Nie, dla siebie.
Dla siebie, myślałam, że dla cioci.
Ciocia nie chciała.
Ciocia nie chciała. E, to samo, co ja sobie jakiś czas temu kupiłam, czyli balsam do ust o smaku Pepsi. Także proszę. I ostatnia rzecz cioci Anety, moja siostra to zobaczyła, to są pędzle. Wyglądają jak tutaj te końcówki, jak be-, wylana benzyna. Tutaj jest pięć różnych pędzli, także osiem euro, ale pędzle są przepiękne, widziałam też ostatnio je w holu na kanale u Asi. I torba pusta. I w T K Maxie moja siostra kupiła sobie herbatę w takiej samej puszce, w której ja mam. Herbata jest przepyszna. Williamson Tea, polecam Wam, jak spotkacie je w T K Maxie. Ja mam, ja mam przeróżne smaki i przeróżne puszki, ale już nie kupuję, nie kupuję, bo już tych puszek za dużo. E, kolejna rzecz to kupiłam sobie taką słodką kopystkę. Tak mi się spodobała, bo jest taka malutka, zgrabna. E, I tutaj jest taka piękna świnka, także trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, e, kopystka. Kupiłam sobie również biustonosz biały, koronkowy. Ja bardzo lubię biustonosze z T K Maxa i biustonosze z Victoria's Secret, ale muszę go przymierzyć, bo nie jestem pewna, czy będzie na mnie dobry. E, tutaj siostra mi znalazła super sweter z Superdry. Sama sobie też chciała kupić, ale nie było rozmiaru. Biały, on jest taki właśnie półprzeźroczysty, na długi rękaw. Jest tak milutki, naprawdę jest super, bardzo mi się spodobał, postaram się go Wam rozłożyć. Ja takie swetry bardzo lubię i to jest sweter idealny też w okresie wiosenno-letnim tutaj w Irlandii, bo jak wiecie, w Irlandii pogoda jest różna. I sweter kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a początkowa cena to czterdzieści sześć euro. E, także super, bardzo się cieszę, bo ja lubię ciuchy z Superdry'a.
A ciociu, okej, okay, zgadnijcie, co tutaj w środku jest.
Ja tylko tyle Wam pokażę. Jak, jak myślicie, co tutaj jest?
Trzy, dwa, jeden. Okej, pokażmy.
Tutaj jest coś związane z Wielkanocą. Taka miseczka w kolorze miętowym, w białe kropeczki. Oczywiście, kogo nam to przypomina? Króliczka. Słuchajcie, świetna będzie na stół. Czy położyć tutaj chrzanik, czy jakieś warzywa, czy czekoladki jakieś właśnie stricte, stricte wielkanocne. Także super, kosztowała pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Strasznie mi się ten królik spodobał. Były w różnych kolorach, także jak Wam się podoba, to w T K Maxie w Blanczu znajdziecie. I tyle. Weronika również dostała kolejny prezent. Oprócz tego, co ciocia jej przywiozła z Londynu, to jeszcze dzisiaj byłyśmy na zakupach i Weronika wybrała sobie dwie rzeczy. Pokaż nam, co tam jest.
Pierwsza rzecz to Pusheen Notes!
O, jaki on jest śliczny. Ale jaki on jest mięciusi, śliczny jest.
No wiem, w szkole będę mogła się na tym położyć.
Tak, jakby dzisiaj będzie chciało spać.
Tak.
<laughs> Możesz pokazać w środku? On jest w kratkę czy w linie? W linie.
Krem.
W linie i tutaj przy...
I patrzcie.
Ale jest taki sam obrazek na każdej stronie, czy są różne?
Tak, sprawdzam.
Nie, taki sam Pusheen. Pusheen się uczy, tabliczki mnożenia i Pusheen gentleman.
I fancer.
<laughs>
<laughs> To wujek Dominik jest.
Tak, wujek Dominik, a tu, a tu Weroniczka. Także super, zeszyt kosztował, mogę zobaczyć na cenę tutaj, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I ostatnia rzecz, Weronika dostała plecak, nowy plecak z Pusheenem. Plecak, który obecnie ma, stwierdziła, że już za dziecinny. I ciocia jej kupiła nowy plecak. Pusheen jest fajny. Ja jakbym chodziła do szkoły, taki plecak mogłabym mieć. Moja siostra suszy włosy w przedpokoju, patrzy na stare zdjęcia i się zachodzi. Ja się zastanawiam, co się dzieje. A na tym zdjęciu jest ona i ja. Wzięła telefon i mówi tak: Agnieszka, na tym starym zdjęciu jesteś obcięta na akcenta. A dosłownie mam tak wystopniowane włosy jak on i też mam grzywkę. I też mi wiatr nad morzem podzielił na pół. <laughs> Czy tak wyglądała Aggie kilka lat wcześniej? <laughs> A tam zachodzi się moja sis. Jedna z Was pytała ostatnio o tą bluzę, czy ona na pewno jest z H i M. Właśnie sobie o niej przypomniałam, komentarz przeczytałam wcześniej, ale będę ją prasować i przy okazji odpowiem. Tak, kochana, ta bluza jest z H i M. Nie wiem, czy ona jest dostępna w Polsce. U nas ona w H i M jest dostępna. Yy, normalnie, stacjonarnie w sklepie są przeróżne motywy, różne kolory i motywy kwiatów, i jakieś napisy, i szare, i czarne, i czerwone. Mi się akurat spodobała ta. Także sprawdź stacjonarnie, może akurat ich online nie ma, nie wiem. Tutaj jeszcze pokażę Wam yy, metkę. To będziecie sobie mogły wpisać numer i sprawdzić, czy są dostępne. Także yy, nie wiem, jak to wygląda w Polsce. U nas są, bo ostatnio byłam w H i M i naprawdę było ich jeszcze dużo. I sama się zastanawiam, czy nie kupić sobie jeszcze jednej, bo strasznie mi ta bluza się podoba. Mamy taką głupawkę teraz wieczorem. Jak nie śmieją z zespołu Akcent i mojej fryzury, to tutaj siostra mi cytuje piosenkę i mówi tak: Agnieszka, powtórz, to ja mówię nie.
Co chcesz powiedzieć?
Nie.
Nie. <laughs> Dlaczego? Wiecie, co ona chciała? Mówi tak, masz, wybrałam jej bluzę i mówi do mnie tak, daj mi jakiś sweterek, daj mi sweterek ciepły, długi, żeby jej było ciepło. Ona do mnie mówi tak, ty w nim, ty w nim chodzisz, takie amerykańskie gwiazdy?
Amerykański.
Ja mówię, teraz nie chodzę, ale wcześniej chodziłam. Ona do mnie tak, on jest brzydki. No podsumowała mnie. Nie będę ukrywać, że mam łzy w oczach, ponieważ siostra nam puszcza londyńskie hity. Justyna, hit, który jej pokazała, jest po prostu the best.
To są hity z października.
<laughs> Ja nie mogę, po prostu nie mogę. W każdym razie z wami się już na dzisiaj żegnamy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Turn it around. Once I thought you were mine, baby.